Moi rodzice wierzą swojej ulubionej córce i jej fałszywym dowodom na to, że zdradziłam rodzinę, aby zapłacić za studia. Ale 10 lat później zdają sobie sprawę ze swojego błędu, gdy zostają z niczym. 10 lat temu moja rodzina wyrzuciła mnie z domu, ponieważ założyli, że rzekomo ich zdradziłam, żeby zapłacić za swoje studia. Miałam wtedy tylko 18 lat i właśnie miałam wyjechać na studia, gdy moi rodzice powiedzieli mi, że nie chcą już, żebym mieszkała w ich domu. Wszystko to dzięki mojej starszej siostrze Janine. Janine jest o 4 lata starsza ode mnie i zawsze była złotym dzieckiem rodziny. Nie było co do tego żadnych wątpliwości. Od dzieciństwa wiedziałam, że bez względu na to, co zrobię, Janine zawsze będzie lepsza. Nawet nie próbowałam z nią rywalizować. Poszła do szkoły biznesowej i wszyscy byli z niej bardzo dumni. Ale kiedy dostałam się na prestiżowy uniwersytet w Wielkiej Brytanii, żeby studiować historię, jej to nie odpowiadało. Moi rodzice jasno dali mi do zrozumienia, że nie będą w stanie opłacić czesnego i że muszę radzić sobie sama. Poprosiłam ich nawet o pomoc w uzyskaniu kredytu studenckiego i bycie jego poręczycielami, ale odmówili, mówiąc, że nie chcą podejmować takiego ryzyka. To było dla mnie bardzo rozczarowujące i bardzo się o to kłóciliśmy. Opłacili studia mojej siostry, ale twierdzili, że wysłanie mnie na studia byłoby zbyt kosztowne i że najpierw muszą pomyśleć o swojej przyszłości, ponieważ planowali rozpocząć nowy biznes. W skrócie, nie chcieli brać na siebie więcej ryzyka. Nie wiedziałam, co robić, ponieważ miałam wrażenie, że specjalnie robią mi pod górkę, żeby w końcu zniechęcić mnie do skorzystania z tej okazji. Wiedziałam, że nie ma szans, żeby pomogli mi z innymi kosztami, takimi jak podróż i utrzymanie tam. Wiedziałam, że raz na miejscu mogłabym pracować, żeby opłacić studia, ale potrzebowałam przynajmniej jakiejś pomocy przy opłaceniu czesnego. Nie mając innego wyjścia, zwróciłam się do mojej cioci. Moja ciocia to starsza siostra mojego taty i szczerze mówiąc, jest o wiele lepszą osobą niż moi rodzice. Zawsze miałyśmy dobry kontakt, chociaż wiedziałam, że mój tata i moja mama nie lubią jej zbytnio. Więc starałam się trzymać od niej z daleka i spotykałyśmy się tylko na rodzinnych spotkaniach. Kiedy chciałam z nią porozmawiać, robiłam to, gdy mój tata nie był w pobliżu, bo uważał ją za zarozumiałą i zawsze czuł się przy niej gorszy. Dla kontekstu, moja ciocia jest neurochirurgiem i jest o 7 lat starsza od mojego taty, który też jest szanowanym stomatologiem, ale w porównaniu z nią jego kariera wygląda mniej imponująco.
Mój tata, chociaż miał stabilną pracę, czuł do niej ogromną zazdrość i nie wyobrażał sobie, że mógłby się z nią przyjaźnić. Po tym, jak wyrzucili mnie z domu, ciocia mnie przyjęła i stała się moim jedynym wsparciem. Pozwoliła mi mieszkać u siebie, dopóki nie wyjechałam na studia i bardzo się zbliżyłyśmy do siebie. Mogę za to podziękować Janinę, która doprowadziła do tego, że to wszystko się wydarzyło. Po tym, jak poprosiłam ciocię o pomoc, chętnie się zgodziła, a ja wręcz prosiłam ją, żeby trzymała to w tajemnicy, żeby mój tata nie dowiedział się, że pożyczyłam pieniądze od jego siostry. Jednak Janine jakimś sposobem się o tym dowiedziała. Pewnego dnia, gdy wróciłam do domu po spotkaniu ze znajomymi, zobaczyłam, że wszystkie moje rzeczy były spakowane w kartony. Moi rodzice siedzieli w salonie gotowi mnie skonfrontować, trzymając papiery w rękach, a Janine stała obok nich z triumfalnym wyrazem na twarzy. To wspomnienie pozostaje wyryte w mojej pamięci, bo choć minęła już dekada, nigdy nie zapomnę ani nie wybaczę tej upokarzającej chwili. Tego dnia mój tata powiedział mi, że Janine dostarczyła im dowody na to, że zdradziłam rodzinę, aby zapłacić za studia. Nie miałam pojęcia, o czym mówi. Wiedziałam, że dowiedzieli się, że poprosiłam ciocię o pomoc w opłaceniu czesnego, ale to jeszcze nie było dowodem zdrady. Próbowałam im wyjaśnić, że nie miałam innej opcji, ale mój tata rzucił mi papiery w twarz. Kiedy je przeglądałam, okazało się, że były to całkowicie sfabrykowane zrzuty ekranu rzekomych e-maili wymienionych między mną a ciocią, w których rzekomo dostarczyłam jej informacje na temat biznesplanu i listę potencjalnych inwestorów moich rodziców w zamian za opłacenie mojego czesnego. Nie wiem, jak Janine mogła wpaść na taki podstęp, ale muszę przyznać, że to było całkiem sprytne i pewnie zajęło jej mnóstwo godzin, żeby to wszystko wymyślić i zrealizować. Te e-maile wyglądały tak autentycznie, że każdy mógłby w nie uwierzyć. Gdy przejrzałam te dokumenty, od razu powiedziałam rodzicom, że nie są prawdziwe i że Janine ich oszukuje, żeby mnie wyrzucili. Zaproponowałam nawet, że otworzę moją skrzynkę pocztową na laptopie, żeby pokazać im prawdę, ale powiedzieli, że wierzą Janinę i że chcą, żebym natychmiast opuściła dom. Błagałam ich, żeby pozwolili mi zostać, bo chociaż w tamtej chwili ich nienawidziłam, nie chciałam być ciężarem dla cioci, która już płaciła za moje studia. Ale moi rodzice byli nieugięci i powiedzieli, że chcą, żebym odeszła. W końcu musiałam się spakować i zamieszkałam u cioci, która traktowała mnie z największą życzliwością i szacunkiem, czego nigdy nie doświadczyłam od swoich rodziców.
Od tamtego czasu moi rodzice nigdy się ze mną nie skontaktowali. A jedyną osobą, która napisała do mnie po tym incydencie, była Janina, ale tylko po to, żeby powiedzieć, jak bardzo cieszy się, że mnie już nie ma. Napisała do mnie bardzo ogólnikowo, żeby nie mogła użyć tego przeciwko niej. Napisała tylko, że nie powinnam zostawiać swojego laptopa na wierzchu i że wiedziała, że coś jest nie tak, gdy przestałam kłócić się z naszymi rodzicami o pieniądze na studia. Opowiedziałam o tym kilku moim znajomym i mam zwyczaj zostawiać laptopa włączonego, ale tylko w moim pokoju. Więc zgaduję, że weszła do mojego pokoju, żeby znaleźć coś przeciwko mnie, gdy zauważyła, że przestałam walczyć o pieniądze. Prawdopodobnie zrobiła zrzuty ekranu z innych e-maili i później je przerobiła. Od tamtego czasu nie miałam kontaktu z rodziną, a ciocia została moim jedynym wsparciem. Sfinansowała moje studia, a potem po moim ukończeniu pozwoliła mi u siebie mieszkać, dopóki nie znalazłam pracy i mogłam się usamodzielnić. Miałam nadzieję, że może zobaczę swoją rodzinę na świętach lub innych okazjach, ale oni zerwali również kontakty z resztą rodziny. Ciocia wyjaśniła mi, że moi rodzice zerwali kontakty z resztą rodziny, ponieważ po założeniu własnego biznesu stali się bardzo dumni i zaczęli uważać się za lepszych od innych, zwłaszcza że zaczęło im się finansowo powodzić. Moi rodzice byli dentystami, a że oboje uwielbiali gotować, otworzyli sklep ze słodyczami przyjaznymi dla zębów. Koncepcja była dość unikalna, więc interes dobrze prosperował. Jednak kilka lat temu przyszła pandemia i wiele firm takich jak ich doznało poważnych strat. Domyślam się, że ich firma również na tym ucierpiała, co prawdopodobnie wyjaśnia, dlaczego moi rodzice postanowili po latach skontaktować się ze mną. Nie wiem, skąd mieli mój numer i ten telefon był dla mnie całkowitym zaskoczeniem. Byłam w pracy, gdy zadzwonili i moja mama zapytała, czy mam chwilę, żeby z nimi porozmawiać. Prawie się rozłączyłam. Ale postanowiłam zachować spokój. Powiedziałam, że porozmawiam z nimi, gdy wrócę do domu, co dało mi trochę czasu, żeby przemyśleć, co zrobić. W końcu minęło już 10 lat od ostatniej rozmowy z moimi rodzicami i byłam ciekawa, dlaczego teraz postanowili się odezwać. Kiedy wróciłam do domu po pracy, zdecydowałam się do nich zadzwonić. Na początku próbowali prowadzić luźną rozmowę, ale powiedziałam, żeby przeszli do sedna sprawy. W końcu moja mama wyjaśniła, że dzwonią, żeby przeprosić i spróbować naprawić naszą relację. Chciała, żebym odwiedziła ją i tatę, bo w końcu zrozumieli, jak wielki błąd popełnili, wyrzucając mnie z domu i wybierając Janinę. Od tego czasu ich decyzja przynosiła im same straty. Mama zasugerowała to w trakcie naszej rozmowy telefonicznej, ale gdy próbowałam dowiedzieć się więcej, nalegała, żebym spotkała się z nimi osobiście następnego dnia, byśmy mogli omówić wszystko szczegółowo.
Bardzo starałam się przekonać ją do rozmowy przez telefon, ale ona uparła się, żebyśmy porozmawiali twarzą w twarz. Następnego popołudnia po pracy pojechałam pod adres, który mi podali i ku mojemu zaskoczeniu okazało się, że nie mieszkają już w domu, w którym dorastałam, tylko w mieszkaniu w naprawdę złej dzielnicy. Nie miałam pojęcia, dlaczego musieli opuścić nasz stary dom i przenieść się do takiego miejsca. Kiedy jednak usiadłam z nimi i porozmawiałam, szybko zrozumiałam sytuację. Ich firma bardzo ucierpiała podczas pandemii, więc byli zmuszeni sprzedać dom i wiele swoich aktywów, aby przetrwać, bo ledwo zarabiali. Moi rodzice wyglądali na zadowolonych z mojego widoku, ale głównie chcieli mówić o tym, jak ciężko im było. Opowiedzieli mi, że nawet w trakcie pandemii moja siostra Janine ze swoim dyplomem z ekonomii wpadła na genialny pomysł sprzedaży wszystkiego, co mieli, żeby nadążyć z rachunkami, zamiast tymczasowo zamknąć firmę i spróbować ją otworzyć później. Stwierdziła, że lepiej będzie zainwestować jeszcze więcej pieniędzy, żeby rozkręcić biznes po pierwszej fali pandemii, ale okazało się to błędem, ponieważ interes nie wrócił do poziomu, jaki sobie wyobrażali, nawet po zakończeniu pandemii. Moi rodzice bardzo żałują, że zainwestowali całe swoje pieniądze w ten biznes. Powiedzieli mi, że odkąd Janine przejęła firmę, zadbała o to, by większość dochodów trafiała do jej kieszeni, a im zostawiała ledwie tyle, żeby mogli przetrwać. Odkąd 2 lata temu przejęła kontrolę nad firmą, kazała im podpisać wszystkie potrzebne dokumenty i ufali, że będzie zdolna i kompetentna. Teraz jednak płacą za swoje błędne decyzje. Poprosili mnie więc, czy byłabym skłonna im pomóc, bo są w trudnej sytuacji. Od razu odpowiedziałam, że mam dla nich złe wieści. Nie ma mowy, żeby im pomogła ani ich wspierała w jakikolwiek sposób. To nie dlatego, że nie mogłabym sobie na to pozwolić, ale dlatego, że nie zasługują na moją pomoc. Nigdy się mną nie przejmowali, więc wydawało mi się skrajnie nierozsądne, żeby teraz liczyli na moje wsparcie. Powiedziałam im to prosto w twarz, bo od początku przeczuwałam, że ich zaproszenie miało na celu jedynie prośbę o pomoc. Poza tym oboje są dentystami, więc mogliby wrócić do swojej profesji, zamiast oczekiwać, że ich córki rozwiążą ich problemy. Po tych słowach wstałam i ruszyłam do wyjścia. Moi rodzice próbowali mnie powstrzymać, mówiąc, że liczą na mnie, odkąd Janine odwróciła się od nich. Nie uważałam za konieczne, żeby się tłumaczyć. Powiedziałam tylko, że jest mi przykro, że moja siostra im to zrobiła, ale ja zrobię to samo, bo nikomu nic nie jestem winna.
Od tego czasu moi rodzice nie przestają do mnie dzwonić z różnych numerów i wysyłać wiadomości, że muszę im pomóc, bo są w poważnych problemach finansowych. Ale nie zamierzam ustąpić. Aktualizacja 1. Dziękuję bardzo za wasze komentarze. Postanowiłam stanowczo trzymać się swojej decyzji, żeby nie pomagać rodzicom, bo na to nie zasługują. Jak już wcześniej wspomniałam, omówiłam to również z moją ciocią, która stwierdziła, że jeśli mój ojciec naprawdę potrzebowałby pomocy, mógłby się do niej zwrócić po mojej odmowie. Jednak tego nie zrobił. Tak czy inaczej, ich problemy nie są naszym problemem. Minęło 10 lat, od kiedy wyrzucili mnie z domu i nie byli nawet w stanie przeprosić mnie szczerze i uczciwie. Skontaktowali się ze mną tylko dlatego, że chcieli mojego wsparcia. Każde wspomnienie o tym wywołuje we mnie wściekłość. Żałuję, że w ogóle odebrałam ich telefon, ale przynajmniej zrobiłam swoje i ich odwiedziłam. Choć przyznaję, częściowo z ciekawości. Nawet podczas tej wizyty nie byli w stanie zaoferować żadnych wystarczających przeprosin, aby spróbować naprawić naszą relację. Było również całkowicie nierozsądne, że inwestowali coraz więcej pieniędzy w ten biznes i bezgranicznie polegali na Janinę, mimo że trwała pandemia i nie mieli pewności, czy przetrwają. Nie sądzę, aby ktoś powinien ponosić odpowiedzialność za konsekwencje ich nieprzemyślanych decyzji. Mogą wysyłać mi tyle wiadomości, ile chcą, to nie zmieni mojego stanowiska. Aktualizacja 2. Cześć. Minęły około 2 tygodnie od mojej wizyty u rodziców. Próbowali utrzymywać ze mną kontakt, ale nie odpowiadałam. Po tygodniu w końcu przestali próbować i myślałam, że to koniec. Moja ciocia również spodziewała się, że mój ojciec do niej zadzwoni, ale nawet tego nie zrobił. Byłyśmy obie spokojniejsze aż do wczorajszego wieczoru, kiedy Janina niespodziewanie pojawiła się u mnie w domu. Nie wiem, jak dowiedziała się, gdzie mieszkam i byłam kompletnie zaskoczona jej wizytą. Jakby tego było mało, moja ciocia przyszła do mnie na kolację, więc Janina miała okazję porozmawiać z nami obiema jednocześnie. Kiedy zobaczyłam ją przez wizjer, zdecydowałam, że jej nie wpuszczę i powiedziałam, że nie chcemy z nią rozmawiać i żeby odeszła. Ale była bardzo uparta i twierdziła, że musi omówić z nami coś pilnego i nie miałaby powodu, żeby się tu pojawiać, gdyby to nie było ważne. Oznajmiła, że będzie czekać na zewnątrz całą noc, jeśli będzie trzeba, i powiedziała, że widziała zaparkowany samochód cioci. W końcu niechętnie postanowiłam ją wpuścić, aby uniknąć nieprzyjemnej sceny przed moim domem.
Gdy tylko weszła, usiadła i zaczęła mówić o rozmowie, którą przeprowadziłam z naszymi rodzicami 2 tygodnie temu. Stwierdziła, że źle zrobiłam, odmawiając im pomocy i że są bardzo rozczarowani moim zachowaniem. Czułam się poirytowana, ponieważ nie miała żadnego prawa mówić mi, jak powinnam się zachować. To przecież ona zmanipulowała sytuację i doprowadziła do tego, że zostałam wyrzucona z domu i jest głównym powodem, dla którego moje relacje z rodzicami są tak złe. Janina powiedziała, że teraz daje mi szansę, bym mogła się zrehabilitować w oczach rodziców i powiedziała też, że moja ciocia przez wiele lat nie była dobrą siostrą dla mojego ojca. To miała być nasza okazja, aby to naprawić. Janina zasugerowała, że powinnyśmy zainwestować w ich biznes, aby mogła go kontynuować bez ponoszenia dalszych strat. Twierdziła, że to mogłoby być nasze wynagrodzenie za to, co rodzice dla nas zrobili. Byłam tak zszokowana jej propozycją, że przez chwilę nie wiedziałam, co powiedzieć. Kiedy w końcu doszłam do siebie, powiedziałam jej, żeby natychmiast wyszła. Rozpętała się między nami ostra kłótnia, a ona oskarżyła mnie o bezduszność, mówiąc, że nie obchodzą mnie problemy zdrowotne naszych rodziców. Odpowiedziałam jej, że nawet gdyby mi zależało, nie zamierzam niczego robić, dopóki rodzice szczerze mnie nie przeproszą. Co jest mało prawdopodobne, bo nie przyznają się nawet do swoich błędów. Moja ciocia wtrąciła się, mówiąc, że postawa Janiny jest obrzydliwa i powinna opuścić dom. Sytuacja eskalowała i doszło między nami do bardzo nieprzyjemnej wymiany zdań. Janina powiedziała mi wiele obraźliwych rzeczy, a ja w końcu wyrzuciłam z siebie całą nagromadzoną przez ostatnie 10 lat złość. Prawie doszło do fizycznej konfrontacji, ale moja ciocia stanęła między nami i nakazała Janinę, żeby wyszła, aby uniknąć przemocy. Po długiej wymianie przekleństw i oskarżeń, Janina w końcu wyszła. Od tego momentu minął cały dzień, a ja wciąż nie mogę się z tego otrząsnąć. Moja ciocia została na noc, bo widziała, w jakim jestem stanie. Po wyjściu Janiny miałam całkowite załamanie nerwowe i zaczęłam płakać, ponieważ sprawiła, że poczułam się okropnie. Znów poczułam się jak w dzieciństwie, kiedy wszyscy byli przeciwko mnie i było to dla mnie bardzo traumatyczne. Aktualizacja 3. Cześć! Minęły 3 dni od mojej ostatniej aktualizacji. Dzisiaj rano moja ciocia powiedziała mi, że otrzymała telefon od mojego ojca. Zaplanowała, że odwiedzi go po południu, więc powiedziałam jej, że pójdę z nią, aby nie została zmanipulowana, tak jak próbowano to zrobić ze mną. Kilka godzin temu poszłyśmy wspólnie do moich rodziców. Kiedy dotarłyśmy, wyglądali na zaskoczonych moją obecnością, ale udawali, że wszystko jest w porządku.
Zaczęli opowiadać mojej cioci tę samą historię, którą wcześniej opowiedzieli mi, ale przerwałam im i powiedziałam, że ciocia już o wszystkim wie, ponieważ jest jedyną osobą, która pozostała w dobrych relacjach ze mną po tym, jak mnie wyrzucili. W rzeczywistości opowiedziałam jej wszystko, bo to ona jest dla mnie prawdziwą rodziną. Ta informacja wyraźnie wytrąciła moich rodziców z równowagi, bo stracili możliwość grania roli ofiar. W końcu zapytali ciocię bezpośrednio, czy byłaby skłonna pomóc im finansowo. Ciocia starała się zachować dyplomację i odpowiedziała, że to przemyśli, ale potrzebuje czasu i prosiła, żeby nie wywierali na nią presji, tak jak próbowali to zrobić ze mną. W tym momencie moi rodzice stali się bardzo defensywni i zaczęli twierdzić, że nie chcieli mnie niepokoić, a jedynie próbują się ratować, bo są w desperackiej sytuacji, a desperackie czasy wymagają desperackich środków. Skorzystałam z okazji, żeby zapytać ich o coś, co już od dawna mnie dręczyło. Dlaczego nie starali się wesprzeć mnie finansowo, kiedy ja rozpaczliwie potrzebowałam pomocy na studia? Powiedziałam, że wtedy nie zaoferowali mi żadnej stabilizacji ani wsparcia, a teraz niespodziewanie oczekują, że rodzina im pomoże. To wydawało mi się po prostu niesprawiedliwe i nierealistyczne. Dodałam, że podczas mojej pierwszej wizyty u nich nie wymagałam od nich żadnych wyjaśnień. Powiedziałam, że nie będą mieli mi nic sensownego do powiedzenia, a prawdę mówiąc, nie obchodziło mnie to. Ale skoro teraz tak bardzo nalegają na pomoc, to chcę wiedzieć, dlaczego postąpili ze mną tak, jak postąpili, bo ich obecne zachowanie po prostu nie miało dla mnie sensu. Kiedy poprosiłam ich o wyjaśnienia, zaczęli wymyślać całą serię wymówek, żeby usprawiedliwić swoje postępowanie. Przekonywali mnie, że nie byłam z nimi związana i że zachowywałam się zupełnie inaczej niż Janinę, która starała się budować z nimi dobrą relację. Mówili, jakbyśmy byli w jakiejś równej relacji, w której to ja miałam obowiązek się dopasować. Jakbym nie była ich dzieckiem, które powinno czuć się bezpiecznie i kochane, czego nigdy mi nie zapewnili. To było niemal zabawne, jak desperacko próbowali znaleźć jakieś wyjaśnienie, zamiast po prostu przyznać się do prawdy. Zamiast powiedzieć, że zawsze faworyzowali Janinę, uciekali się do wymówek, które były zupełnie nielogiczne. Pozwoliłam im mówić, nie odzywałam się i tylko obserwowałam, jak się miotają. W końcu, gdy zdali sobie sprawę, że ich tłumaczenia nie mają sensu, przyznali, że nigdy nie spodziewali się, że będę bardziej odnoszącą sukcesy siostrą i że to właśnie dlatego traktowali mnie w taki sposób.
Ta wypowiedź była jednocześnie obraźliwa i absurdalna, ale przynajmniej potwierdziła to, co już wiedziałam. Oni po prostu nie chcieli być szczerzy, a zamiast tego szukali wymówki, żeby wybielić swoje postępowanie. Ostatecznie powiedziałam im, że przemyślimy ich prośbę i skontaktujemy się z nimi za kilka dni. Następnie razem z ciocią wyszłyśmy. Moi rodzice błagali nas, żebyśmy rozważyły ich prośbę, ponieważ nasza pomoc byłaby dla nich naprawdę znacząca. Po drodze omówiłyśmy sprawę z ciocią i doszłyśmy do wniosku, że nie damy im ani grosza. Ja byłam tego pewna od samego początku, ale ciocia miała jeszcze jakieś wątpliwości. Jednak ta wizyta ostatecznie rozwiała je wszystkie. Aktualizacja 4. Właśnie wróciłyśmy z ciocią z restauracji w pobliżu jej domu, gdzie spotkałyśmy się z rodzicami, aby przekazać im ostateczną decyzję. Wolałyśmy zrobić to w miejscu publicznym, żeby uniknąć napiętej atmosfery w domu. Przed udzieleniem im odpowiedzi miałam pewien pomysł. Postanowiłam zapytać ich, czy byliby gotowi zerwać kontakt z Janine w zamian za naszą pomoc finansową, traktując to jako próbę ich lojalności. Odpowiedź nie była zaskakująca. Powiedzieli, że nie mogą wykluczyć swojej złotej córki ze swojego życia. Choć oczywiście nie użyli tych słów. Niektórzy mogą myśleć, że gdyby odpowiedzieli twierdząco, może bym im pomogła. Ale prawda jest taka, że znałam odpowiedź, zanim ich o to zapytałam i tylko szukałam potwierdzenia. Nawet gdyby się zgodzili, byłoby to dla mnie jedynie puste słowa. Po usłyszeniu ich odpowiedzi powiedziałam im, że w takim razie nie będziemy w stanie im pomóc, ponieważ Janine była głównym powodem upadku ich firmy, więc inwestowanie w ten biznes byłoby dla nas nieopłacalne. Moja mama niemal zemdlała, słysząc to, bo zdawała sobie sprawę, że to ich ostatnia szansa przed całkowitym upadkiem. Była tak zdenerwowana, że przewróciła filiżankę kawy. Widząc, że nie mamy już o czym rozmawiać, wstałyśmy i wyszłyśmy. Moja ciocia zostawiła napiwek na stole, a ja zauważyłam to, ale postanowiłam nie wspominać i po prostu wyszłyśmy. Aktualizacja 5. Jeśli dobrze liczę, minęły już 3 miesiące od mojego ostatniego wpisu. Niedawno przeglądając Reddita zauważyłam kilka powiadomień od osób, które pytały o moją historię, więc postanowiłam zrobić ostatnią aktualizację zamiast odpowiadać każdemu z osobna. Ostatecznie biznes moich rodziców został zamknięty, ponieważ ich złote dziecko nie zdołało go uratować. Ciekawe było to, jakie fakty wypłynęły na powierzchnię po jego upadku. Po pierwsze, powodem, dla którego moi rodzice nigdy nie wrócili do pracy w zawodzie dentystów, jest fakt, że mój ojciec stracił swoją licencję z powodu pozwu sądowego wniesionego przez pacjenta.
Nie będę się wdawać w szczegóły, bo nie wiem, czy jest to zgodne z prawem, ale od tamtej pory był bezrobotny. Dlatego właśnie nie chciał pokryć moich opłat za studia. Wtedy przeznaczali wszystkie oszczędności na uruchomienie biznesu. Dowiedziałam się o tym wszystkim, ponieważ niedługo po zamknięciu firmy moi rodzice mieli spotkanie z moją ciocią. Nadal utrzymują z nią bardzo ograniczony kontakt, ale ja od tamtego czasu nie miałam z nimi żadnego kontaktu. Moja mama mogłaby nadal pracować jako dentystka, ale była już zmęczona i chciała spróbować czegoś nowego, więc kiedy pojawił się pomysł na ten biznes, z chęcią w to weszła. Na szczęście dla niej nadal posiada swoją licencję, co pozwala im teraz jakoś wiązać koniec z końcem, bo jest jedyną osobą, która pracuje. Mój ojciec odmawia podjęcia jakiejkolwiek pracy, którą uważa za poniżej jego godności. Co do Janiny, o której dotąd niewiele wspominałam, wiem tylko, że obecnie pracuje jako sekretarka. Jej dyplom z ekonomii nie pochodzi z renomowanego uniwersytetu, więc nie jest zbyt wartościowy. Ponadto nie miała dużych umiejętności w tej dziedzinie i brakuje jej doświadczenia. Upadła firma nie jest czymś, czym mogłaby się pochwalić, więc nie była w stanie znaleźć dobrej pracy ani uzyskać wystarczających środków na nowy biznes. To wszystko, co mam do opowiedzenia na temat tej historii. Moja ciocia i ja jesteśmy w dobrym miejscu i żyjemy dalej swoim życiem, co jest najważniejsze.